Jeśli oglądacie nasze filmy, na pewno już wiecie, że w komórkach nerwowych człowieka występują białka prionowe. Są to wyjątkowe białka, których nieprawidłowy kształt może wywołać chorobę Creutzfeldta-Jakoba i doprowadzić do śmierci. Okazuje się jednak, że takich białek prionowych w przyrodzie jest znacznie więcej. Być może będziecie zaskoczeni, że białka prionowe zostały znalezione także w komórkach drożdży piekarniczych. Na szczęście nie musimy się niczego obawiać. Jedyną cechą łączącą drożdżowe priony z odpowiednikami u ssaków jest zdolność zmiany kształtu bez dodatkowych modyfikacji posttranslacyjnych. Dlatego nie mamy szansy się zakazić drożdżowymi prionami, jedząc na przykład drożdżówkę. W przypadku drożdżowych białek prionowych dokładnie wiadomo, jaka jest ich naturalna funkcja w komórce. Najlepiej poznane pod tym względem jest białko SUP35. To dzięki niemu rybosom rozpoznaje kodony stop w mRNA i kończy syntezę białek. Jeśli białko SUP35 jest zagregowane w formie prionu, nie może pełnić tej funkcji. Wówczas w komórkach drożdży powstają dłuższe białka, zawierające zwykle niewystępujące w nich rejony. Taki fenotyp nazywa się PSI+. Okazało się, że drożdże o fenotypie PSI+ w niektórych warunkach radzą sobie lepiej niż zwykłe drożdże, w których białko SUP35 działa prawidłowo. Na przykład na pożywce zawierającej bleomycynę drożdże PSI+ rosną lepiej. Takie badania wykonuje się bardzo prosto, wykorzystując do tego tak zwany test kropelkowy. Najpierw hoduje się drożdże w zwykłej pożywce, a potem nanosi się kropelki na powierzchnię pożywki stałej, za każdym razem rozcieńczając hodowlę dziesięciokrotnie. Jeśli skład pożywki stałej sprzyja podziałom komórkowym, można zauważyć wzrost nawet bardzo rozcieńczonej hodowli. Jeśli nie widzimy wzrostu, oznacza to, że warunki wzrostu nie są sprzyjające dla danych drożdży. A właściwie dlaczego drożdże mają tak ważne białko jak SUP35 w formie białka prionowego? Badacze sugerują, że to może być mechanizm pozwalający na szybkie dostosowanie się do nowych warunków środowiska bez pozbywania się możliwości powrotu do pierwotnego fenotypu. Warto zwrócić uwagę, że mutacja w DNA mogłaby potencjalnie wywołać podobny do PSI+ efekt, ale trudno byłoby liczyć na jej odwrócenie. A zmiana kształtu białka prionowego jest przecież zawsze możliwa. To jest bardzo elegancki model, który tłumaczy sens istnienia białek prionowych w naturze, przynajmniej u drożdży. Są oczywiście naukowcy, którzy kwestionują ten model i twierdzą, że drożdże o fenotypie PSI+ są po prostu chore, podobnie jak komórki nerwowe z agregatami PRP. Niezależnie od tego, jak jest naprawdę, gdy sięgniecie po produkty wytworzone z użyciem drożdży, warto uświadomić sobie, że nawet w nich są białka prionowe.